Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Konstytucja 3 maja. Mówimy nie tylko chluba Polski, ale rzeczywiście dokument, który wpisał się bardzo mocno w ogóle w historię takich decyzji poszczególnych narodów, w historię powszechną, a szczególnie europejską. Pan Joachim Choina, historyk ze Starogardu Gdańskiego, jest naszym gościem.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy serdecznie. Przypomnijmy, w jakim kontekście historycznym zostaje przygotowana i uchwalona Konstytucja 3 maja z 1791 roku.
Konstytucja 3 maja z 1791 roku została uchwalona tak naprawdę w kontekście wielkiego chaosu dziejowego, ponieważ Rzeczpospolita była wówczas pogrążona już w totalnym rozkładzie. Byliśmy po pierwszym rozbiorze. Co prawda podjęto już pewne próby modernizacji państwa, ale to już było zbyt późno i te wydarzenia, co prawda, są dla nas budujące, bo jednak wiele instytucji, które przed podjęciem tej ustawy zasadniczej zostały podjęte, no, budują naszą jakąś tradycję, ale niestety sama konstytucja, jak się okaże, będzie takim epizodem chlubnym, bo będzie to pierwsza konstytucja w Europie, druga na świecie, a tak w praktyce nigdy nie wejdzie w życie.
Kto ją napisał i dlaczego?
Konstytucja 3 maja została zaprojektowana głównie przez stronników króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, ale też po takich szerokich konsultacjach między innymi z biskupem Hugonem Kołłątajem, który należał do Towarzystwa Patriotycznego, stronnictwa patriotycznego, które tutaj widziało potrzebę modernizacji państwa polskiego, zmiany ustroju i przede wszystkim likwidacji prawa, którym było liberum veto.
To było taki jakby pierwszy cel postawiony, tak aby to prawo, które pozwalało na zerwanie obrad Sejmu, zostało wycofane, tak?
To prawo przede wszystkim no, dawało posłom Możliwość stworzenia ogromnego zamieszania. To też nie było tak, że ktoś sobie zakrzyknął liberum veto i od razu zrywano sejmy. No, starano się w jakiś sposób z tymi posłami jeszcze negocjować, czy jesteś pewien i tak dalej. Czasami weto cofano, ale jednak wystarczyło kogokolwiek przekupić i <laughs> jeden poseł mógł zadecydować o fiasku wszelkich prób reform. No, znamy na przykład sytuację rządów Augusta III Sasa, gdzie za jego panowania tylko dwa sejmy się odbyły, które przyjęły jakiekolwiek ustawy. Cała reszta była zrywana i tak naprawdę nawet można powiedzieć, że za panowania poprzedniego króla niespecjalnie to przeszkadzało posłom, że nie podjęto reform, bo gdzieś trwali w dotychczasowym systemie i cieszyli się, że dochowano wartości, jaką jest wolność szlachecka.
Mhm. W czym jest wielkość Konstytucji 3 maja? Dlaczego mówi o niej, że właśnie tak znaczący to dokument w historii parlamentaryzmu światowego?
No jest znacząca przede wszystkim dla Polaków. Ona jednak daje nam taką nadzieję w tej swojej tradycji, że w takich decydujących momentach potrafimy się zebrać i jeszcze do końca walczyć, bo wyszło na to, że nie poddaliśmy się, została podjęta próba, mimo że sytuacja wydawałoby się, że jest totalnie beznadziejna. Natomiast jeśli chodzi o samą konstytucję, my wyprzedziliśmy Francję. Tam już trwała rewolucja francuska, trwały walki na ulicach, w tym nurcie republikańskim i zdawałoby się, że Francja jest do tego predestynowana, a tymczasem my się odwzorowywaliśmy na Francji. Mieliśmy jeszcze większy chaos wewnętrzny od Francuzów, a sami uchwaliliśmy konstytucję.
Polacy więc byli skuteczniejsi w tym, o czym marzyły inne narody.
Można powiedzieć, że tutaj został zastosowany pewien fortel, ponieważ zdawało się, że będą przerwane obrady Sejmu Wielkiego i dopiero po powrocie wakacyjnym tak naprawdę zostanie ona procedowana.
Mhm.
Tymczasem stronnictwo dworskie i stronnictwo patriotyczne po cichutku porozumiało się, że wracają na obrady Sejmu.
Mhm.
Przedstawiciele stronnictwa hetmańskiego, czyli tego stronnictwa, można powiedzieć, totalnie prorosyjskiego, Oni pojechali, nie było ich i błyskawicznie, błyskawicznie podjęto uchwałę sejmową zatwierdzającą konstytucję i no, pojawiła się.
Pojawiła się, chociaż cały ten kontekst szerszy, światowy, europejski, historyczny, no bardzo jej nie sprzyjał.
No, generalnie no, my znaleźliśmy się w trudnej sytuacji, bo obrona konstytucji stanęła tylko i wyłącznie na barkach Polaków. Wszyscy nasi potencjalni sojusznicy, którzy byliby w stanie Polskę poprzeć i mieliby na to siły, byli pogrążeni w wojnach. Austria w tamtym okresie zajęta była konfliktem z Francją. No a Francja była dla nas tym potencjalnym sojusznikiem. W państwach niemieckich nie było na tyle silnego księstwa, które by nas wspomogło, ponieważ też tam już się zaczynała pewna dominacja Prus. Natomiast Szwecja po wojnie północnej nie angażowała się w arenę europejską, a Turcja toczyła wojnę z Rosją. W związku z tym Polska, która była totalnie osłabiona, nie miała silnej armii. My dopiero w ramach Sejmu Wielkiego powołaliśmy około 60 tysięcy wojska, a każde z mocarstw miało armię powyżej 100 tysięcy, 200 tysięcy i w każdej chwili te doświadczone, zaprawione w boju siły mogły na nas natrzeć, a my musieliśmy wystawić przeciwko nim w większości nowicjuszy, którzy nie byli tak zaprawieni w boju.
Co było taką główną przyczyną? Rzeczywiście ten cały szeroki kontekst też europejski, i, <coughs> przepraszam, w jakimś sensie światowy, czy bardziej nasz wewnętrzny, że konstytucja uchwalona, ale no praktycznie weszła w życie i pojawiły się kolejne rozbiory Polski.
No tutaj kwestia wewnętrzna pozostaje. Szlachta zbuntowała się przeciwko Konstytucji 3 maja. Stronnictwo hetmańskie poprosiło o wstawiennictwo carycę Katarzynę, Rosję, i zawiązała Konfederację Targowicką, zresztą częściowo skonsultowaną z ambasadorem rosyjskim. Jej akt brzmienia powołali się na obronę polskich wartości szlacheckich, na tutaj potrzebę współpracy z Rosją, no bo jeżeli już jesteśmy państwem, które jest okrojone, słabe wewnętrznie i tak dalej, no to tylko protektorat rosyjski mógłby uchronić Polskę, żeby jako tako mogła o sobie stanowić. Oczywiście stanowić mieli ci wybrańcy, którzy będą otoczeni opieką carską. Ale do czego ostatecznie doszło? No, uznano konfederatów targowickich za zdrajców. Ta nowo powołana armia polska stanęła do walki, rozgorzał otwarty konflikt polsko-rosyjski. W 1792 roku trwały walki. No, taką chyba najbardziej znaną bitwą jest bitwa pod Zielonką na Wołyniu. Dowódcą tamtejszy w czasie tej bitwy był Józef Poniatowski, krewny naszego króla, późniejszy bohater wojen napoleońskich, marszałek Francji. No ale jednak tutaj ten człowiek stanął w obronie interesu Polski. Innymi oddziałami tego samego wojska dowodził generał Tadeusz Kościuszko. Też zaangażowany jednak w ruch republikański. Tadeusz Kościuszko zresztą starał się pozyskać poparcie Francji, starał się pozyskać również poparcie Hiszpanii i tutaj dochodzi do absurdu. Król odmawia mu wydania pieczęci dyplomatycznej i żadna z not, które wystosował Kościuszko, nie miała oficjalnej, nie była po prostu oficjalną notą państwową, więc Tadeusza Kościuszkę traktowano jako zwykłego rebelianta i niestety nie uzyskał on międzynarodowego poparcia, choć faktycznie miał kontakt z Jakobinami we Francji.
Czy Konstytucja 3 maja już w późniejszych dziesięcioleciach, powiemy nawet chyba wiekach, jakoś odegrała jeszcze jakąś rolę w naszej historii, w historii polskiego parlamentaryzmu?
Na Konstytucji 3 maja częściowo odwzorowana później została Konstytucja Księstwa Warszawskiego powołanego przez Napoleona w 1807 roku. Co prawda Księstwo Warszawskie było państwem marionetkowym, ale mimo wszystko Napoleon starał się nawiązać do tradycji państwa polskiego i ta tradycja dzięki niemu miała kontynuację. Później oczywiście też, kiedy Księstwo Warszawskie stało się Królestwem Polskim, też zachowano jakieś elementy polskiego ustroju w nowej konstytucji oktrojowanej przez cara. Natomiast rosyjscy carowie będą stopniowo tą konstytucję łamać, co później doprowadzi do powstań.
narodowych.
Ale pozostaje szczególnie ważnym dokumentem i symbolem chyba takiej polskiego ducha, ducha narodu polskiego, naszej narodowej tożsamości.
Zdecydowanie tak. Obchodzimy święta Konstytucji 3 maja jako święta narodowe. Jesteśmy dumni jako Polacy, że jednak my jesteśmy państwem, które wyprzedziło w pewnym sensie swoim ustrojem systemy demokratyczne, ponieważ no, ten republikanizm szlachecki, on nie od razu stał się taki zepsuty. Przecież mieliśmy też momenty tego parlamentaryzmu polskiego, kiedy naprawdę mogliśmy powiedzieć tak, no zdecydowanie wyprzedzamy Europę. No, można się cofnąć do XVI wieku, na przykład do Konfederacji Warszawskiej, gdzie zagwarantowaliśmy równouprawnienie wszystkim mieszkańcom Rzeczypospolitej bez względu na pochodzenie i wiarę. Tutaj wyprzedzaliśmy Francję, Wielką Brytanię, no i to zostało uchwalone na mocy decyzji szlachty, jednomyślności.
Czyli można powiedzieć, na tle historii nawet świata, na pewno europejskiej, Polska raz jeszcze pojawiła się jako państwo, kraj, naród, no w pewnym sensie wzorcowy. Mimo takich zamieszań, mimo takich trudności wewnętrznych i zewnętrznych, było światłem przyszłości.
Było światłem przyszłości, ale też tutaj warto odwołać się chociażby do Woltera. On był wielkim krytykiem naszego ustroju, ale to też dla dobra świata uważam, ponieważ na przykładzie Polski wskazywał wszystkie zagrożenia, jakie może przynieść zepsucie władzy demokratycznej. Tutaj wskazywał na korupcję, na nepotyzm, na różnego rodzaju wpływy zewnętrzne, na brak tutaj działań państwa, jeśli chodzi o dopilnowanie swojego własnego interesu, braku kontroli nad urzędnikami. No, na to wszystko Wolter wskazywał i tutaj daliśmy też światu lekcję, zarówno pozytywną, jak i też taką ku przestrodze.
I to dobra puenta naszej rozmowy o Konstytucji 3 maja. Dzisiaj rozmawialiśmy z historykiem, panem Joachimem Choiną. Bardzo dziękujemy za to spotkanie.
Ja również dziękuję, szczęść Boże.
Dziękujemy Państwu.